Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku jest ze mną i razem z Adixem będziemy się ścigali na auta, które wylosuje nam koło fortuny.
Adixu, witam, witam.
Tak jest, koło fortuny będzie nam losowało auta. Ty, jeżeli lubisz odcinki z koła fortuny, pamiętaj, zostaw subskrypcję, bo lecimy po 200 tysięcy, niech się spełni moje marzenie i 200 tysięcy wbijemy, mam nadzieję, że wam się to uda. To jest naprawdę blisko. Zostało tylko nam ile? 14 tysięcy subskrypcji, więc zróbmy to razem i zróbmy też razem spoko taniec. W czasie tego tańca wy zostawiacie lajki. Tak jest. Więc Adixu też dla was zatańczy, więc wy teraz zostawiacie lajki, ja se tańczę.
O.
Wszystko jest git, fajnie i piszcie w komentarzach, jakie auto lubicie w jailbreaku najbardziej. Dobra, zabierz to auto z drogi. Co tam auto robi z drogi?
Dobra.
Zabierz to auto z drogi.
<chuckles> Najlepsze auto.
A ja losuję, jakie auto jest dla ciebie. Mamy koło fortuny z autami. Wszystkie auta.
O, jakieś szybkie.
I losujemy teraz auto dla ciebie. Jakim autem aktualnie będziesz się ścigać?
Może jakieś torpedo?
I co to jest? DeLorean.
O kurde.
DeLorean. No ciekawie, ciekawie.
A mogę po wodzie jeździć, czy nie?
Co?
Mogę po wodzie jeździć, czy nie?
Ej, a jeździmy cały czas tą samą trasą. Teraz ja. Jakie auto ja będę miał? I w ogóle bardzo dużo osób pisało mi w komentarzach, żebym to nagrał, no to specjalnie dla was to nagrywam. A ja mam... <laughs> No na start takie autko.
O. Torpedo?
A, zobaczysz. Pa, teraz to ja wyciągam. Za artylerię.
No nie! <chuckles> Ja szans nie mam.
<laughs> No, na start chyba się...
Ja bym przez wodę pojechał.
Co?
Chyba żebym przez wodę pojechał, to mam szansę jakieś.
Nie ma szans takich. Nie ma takich szans. <laughs> Dobra, to dam ci fory, jedź.
No, dobra.
No jedź, jedź, jedź. Jedź, jedź. No jedź, jedź.
I tak mnie dogonisz.
Jedziesz tam, halo Adixu.
Ale no jadę, jadę, spokojnie.
Adixu, bo ja cię słyszę jeszcze. Coś wolny jesteś. Czekaj.
No niestety to auto to jest zbyt szybkie.
Ej, poczekaj, bo mi uciekasz. Dobra. Adixu!
<chuckles> Oj, chyba tutaj za chwilę ktoś mnie wyprzedzi.
Adixu, mówiłeś coś? Cześć w ogóle.
Nie no, <chuckles> o siema.
Cześć, cześć. Siema, siema. <laughs> Jeszcze się walił. Dobra.
O nie.
Na razie już nie słyszę cię, za daleko jesteś. Ktoś mi tam w tyle został, jakiś robak pewnie. <laughs> To daleko jest, no. Dobra.
Czemu to jest tak wolne?
Dobra, dobra, skończyłem. <laughs> To zanim on dojedzie, to ja zdążę już wylosować kolejne auto dla mnie.
No ja jestem przy tym dopiero.
<laughs> Więc bierzemy...
Uwaga!
O, dojechał w końcu.
Jestem!
Wiesz, ile na ciebie czekałem? Żebym zdążył, kurczę, ten... Przeczytać całą lalkę. No.
Zobaczymy następnym razem.
Dobra, więc lecimy teraz autem dla mnie. Co takiego wylosuje się dla mnie?
I... Ja myślałem, że już Surus. Ale mamy... Dobra.
Dostałeś?
To drodzy widzowie, ja se biorę to autko, żeby Adix już widział.
Oby jakieś słabe, oby jakieś słabe.
Zobaczysz.
Oby jakieś słabe. O!
<laughs> Dobra, to teraz autko dla Adixa.
Dobra. Dobra, ma szansę.
Autko dla Adixa to... Co tam ci wylosujemy? Zobaczymy, dobra.
No a teraz ja dostaję Teslę, patrz to.
I... Nie. No nie! Czemu?
Co dostałem? Teslę?
Surusa.
O, no to jak aktywujemy sobie przyspieszenie tajemne. Dobra, gdzie jest mój Curu?
Ajajaj, to teraz prawdopodobnie ja będę lizał upięty, ale znaczy, nie. <laughs> Na pewno, ja zobaczę, wyścignę się jeszcze. <laughs> No nie, no.
No, ciężko będzie. No to co, startujemy.
Dobra, poczekaj, jak się zmieni licznik, dobra? Tak na 5.
Dobra.
Dobra. I Mendi piąty bieg klacta.
Jestem ciekawy tego wyścigu w sumie. Kto będzie jeszcze... <laughs> Oj, oj.
No. Ciekawy jesteś, czego ty tu ciekawy jesteś?
Oj, Mendi.
Mhm. Dobra, a może to też ma jakąś tajemniczą prędkość gdzieś ukrytą, wiesz, taką moc dinozaura, taki, to wiesz, to jest taki ukryty ten.
Nie pytaj mi.
Na przykład to tak, wiesz, to często coś takiego jest, że masz kolegę w klasie, który jest taki popychany, mało kto go lubi, a później spotykasz go za kilka lat i on jest nagle, kurde, takim siłaczem, że ty się go boisz.
No.
I to auto tak samo będzie, zobaczysz.
No zobaczymy, bo ja już prawie kończę.
Ja cię zaraz dogonię. No, zobaczysz. No, zobaczysz. Ja już, wiesz, ja teraz tajemniczą moc uruchomiłem, ja jestem teraz tak szybki, że...
No niektórzy mówią, że... Dobra, skończyłem.
No.
<laughs> A ty gdzie jesteś?
Spokojnie. Spokojnie, ja tu ten. <laughs> Ja mam czas, ja mam czas. <laughs> Ja se zwiedzam.
<laughs> A gdzie jesteś?
<laughs> Nie, nigdzie, nigdzie.
A. <laughs>
Ja tu na spokojnie, wiesz, jak na wojnie. Dobra.
O, ja sobie tutaj długo czekam.
Nie, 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 spokojnie. Ja byłem jeszcze... Ja byłem pierwszy, ale ja na McDrive'a byłem.
O.
Ja sobie McMaca zamówiłem po drodze.
A.
<laughs> Dlatego, więc...
O, to <laughs> możliwe.
Tak jest. Dobra, tutaj reklama McDonalda jeszcze.
Długo czekaliśmy.
No, dobra. To lecimy dalej. Jakieś autko teraz dla ciebie. Widzowie, módlcie się, żeby to było słabe autko dla Adixa. Módlcie się, żeby to było słabe autko dla Adixa. Co takiego dla Adixa?
Nie, nie, to będzie Tesla.
Jest to słabe autko, na pewno. Jest to... Chiron.
O! No to co?
To nie jest słabe autko dla Adixa, no ale teraz ja proszę jakiś roadster.
No kamera chyba będzie u ciebie, chyba kamera będzie u ciebie.
Torpedo. Dobra, nie, ale jeżeli mam to samo auto, mogę zmienić?
No możesz niby.
No nie, nie będziemy powtarzać, bo znowu mi się Raptor trafił. To znowu to nawet go ten...
A.
To go zmienię, po prostu zmienimy. Mam nadzieję, że widzowie mi wybaczycie, ale nie chcę się zjechać tym samym. Koło takie duże, a... Powinno być tu usuwanie.
O, co to jest? To teraz kurde, znowu mam to samo, co wcześniej. <laughs> Mogę czy nie?
Znowu Raptora?
Nie, no Roadster.
A, <laughs> no Raptora też już miałeś.
<laughs> Mogę czy nie?
No miałeś go już niby, no to nie wiem.
No dobra, to zmienimy jeszcze raz, jejku. Zostawcie lajka, bo muszę to zmieniać ten. Mogę, następnym razem zrobię tak, że będziemy usuwali to, co się zrobi.
Camaro będzie.
Dobra, prawie Mini Cooper się trafił.
Chyba Camaro będzie jednak. A co dostałeś?
O, drodzy widzowie, prawie Mini Cooper, ale niestety to Tesla jest.
<laughs>
<laughs>
No to chyba co jest? Czemu mój Urus dalej stoi?
No bo go sobie tu postawiły zamiast zatrzymać.
Dobra.
Dobra.
<chuckles> To <chuckles>
To na zmianę czasu teraz. Dawaj, na zmianę czasu jedziemy, po prostu się trafiamy. Dobra, dawaj. Jest, jazda.
mi się wydaje, że mogę pójść spać, a i tak będę pierwszy. <chuckles>
Nie no, kurcze pieczone, widzowie. No nie, zostawcie mi tu lajka na pocieszenie, zostawmy tu 5000 lajków, a Mendi będzie zadowolony.
Ale dobra, dostałeś.
Wiecie co? Ale powiem wam tylko jedno.
Bo ja już w małym mieście jestem.
Jadę se spokojnie, całą trasą. Idealny wulkan przede mną. Nawet nie widzę Adixa.
Ty przy wulkanie jesteś? Ja skończyłem już prawie.
No, dużo osób mówi w sumie ogólnie, żebym nie nagrywał z Adixem, ale widzicie, jak go teraz nie ma na odcinku i to przez długo go jeszcze nie będzie. Więc te osoby, co mówią, że nie nagrywaj z Adixem, no to go teraz nie widzą naprawdę przez dłuższy, dłuższy czas.
Aż podjadę do ciebie, aż podjadę do ciebie, czekaj.
Nie, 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 nie. Nie, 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 ten. Ja se tu sam jadę, zostaw mnie sam. No nie, no.
O.
No jeszcze mi wjechał, no.
<chuckles> Co
Dobra, no. Nie mogliście, no za mało się pocieszyliście, że go nie ma.
tam? <chuckles> Co tam, Mendi?
<laughs> Nie, no jak chcecie w ogóle więcej Adixa, to wbijajcie tego kanał, wpisujecie Adixu na YouTubie i se macie jego kanał. Zostawcie tam subka, nie będzie szczęśliwy kolega.
Dokładnie.
Będę pierwszy!
Sami <unintelligible> szybko.
Nara!
Pierwszy będziesz na pewno.
O, pierwszy byłem!
U mnie byłem ja pierwszy.
Pierwszy byłem, bo mnie popchałeś. O yeah, widzicie? Widzowie, tak się wygrywa. Tak się robi Adixa balona.
Dobra, <unintelligible>
Dobra, to lecimy teraz ten, z ostatnim autkiem, losowankiem. Teraz autko dla mnie. Teraz mi dajesz torpedo, a mu dajesz Mini Coopera.
Camaro, Camaro, było Camaro, było Camaro. Dla Mendiego.
I mamy...
Camaro.
No i to autko to ja lubię. Ale jeszcze nie będę pokazywał. To teraz ty. Autko dla ciebie, a ja sobie już przygotuję powoli zaraz.
Pewnie Roadster, pewnie Roadster. Albo jakieś torpedo.
Autko dla ciebie to jest Monster Truck.
O nie! On jest wolny chyba.
A teraz autko dla mnie. To jest to autko.
O, Co? Przecież szans nie mam.
<laughs> No, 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 dobra. No to wiesz, możesz mnie przejechać zawsze. No, ale to w jailbreaku nie działa. Kryminalista.
Dobra, no to co, jedziemy za zmianę czasu.
No jedź, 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 jedź.
A.
A ja przyjadę pod tobą. Patrz na to. Patrzcie widzowie na to. Przejedziemy pod Edixa. Ej, to nie jest takie wolne. Ale...
No nie wiem, czy jest takie wolne aż.
Ej, to nie jest takie wolne.
Nie no, jest wolne. <chuckles> Się zatrzymujesz, a i tak mnie wyprzedzasz.
Ej, jak to tak? Dobra. Dobra, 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 dobra. Patrzcie. O nie! Dobra. Chciał na mnie wjechać, ale lecimy. I nie poddajemy. I patrzcie teraz na to. Mendi leci do przodu.
Jakiejś dużej różnicy nie ma.
Jak nie ma dużej różnicy.
No jest na pewno mniejsza niż w poprzednim wyścigu naszym.
No jak ja nawet nie uruchomiłem prędkości, już skończyłem.
A.
<laughs> Nie ma dużej... Ja cię nawet tam nie widzę, a ty mówisz, że nie ma dużej różnicy.
Nie no, jak nie widzisz, witam.
No człowieku, człowieku, no co, z kim ty zadzierasz?
No i mamy to.
Dobra, drodzy widzowie, ja tu liczę na to, że zostawicie jakiegoś fajnego lajka w górę. Jakąś subskrypcję, bo dobijamy 200 tysięcy. No. Ej, zostaw mnie! Co ty robisz? No. <laughs> Więc jeszcze raz wam dziękuję za oglądanko. To były wyścigi kołem fortuny. Fortuna kołem się toczy, tak to się też mówi. W Roblox. Niech YouTube to wykryje, że to jest Roblox. No. <laughs> A wy zostawiacie lajki w Roblox. Dobra. Więc na razie trzymajcie się do kolejnego odcinka.
Siema.
Narapa.